Siemka, siemka, drodzy widzowie, z tej strony duet Rogalus i...
No i Broncjusz, dzień dobry. No tutaj w tym przypadku to jest raczej dobry wieczór, albo nawet i dobranoc, ale no, tak to wygląda. E, więc, no, w dzisiejszym odcinku tak planowaliśmy, żeby pójść e, kopać rudy. E, te nowe, co się zrespiło ostatnio, co zrespiliśmy właściwie. Nie wiem, czy pamiętacie. Mam nadzieję, że tak. A jeśli nie, to zapraszamy do odcinka poprzedniego. Ja będę kopał, ty będziesz osłaniał, co?
Mhm.
To co, do kopalni! Mimik! Z mimików dropią super rzeczy. Trzeba go uwalić. Uważaj, bo on jest wytrzymały.
Ale akcja tej mimik.
Nie, tu jest, cały czas skacze. Kubańczyk. Patrz, udaje skrzynkę.
Mhm. <laughs>
<laughs> No co za łeb, ty. <laughs> Nie da się go bić, jak udaje skrzynkę. O!
No. Potężny jest.
Co dropnął? Flash Knuckles. Ale shit.
Niestety.
Kurde, nie wiem, co się dzieje, nie? Naprawdę. A!
No co, walczymy, nie?
Soul of Night. Soul of Night będzie bardzo potrzebne jak coś na potem.
Mm.
Czy na potem, nawet na zaraz. Bo z tego się kraftuje rzeczy w hard modzie. K- yy, patrzę po te rudy, nie? Musimy jeszcze chyba niżej zejść.
Mm.
Czarodzieja poznaliśmy! Ej!
Tak? N P C nowy?
Ta.
Gdzie jest? A jest, no. Mimik.
Oj, uderzyłeś go chyba.
O! To nie ja, to mimik. Udaję skrzynkę. Wstawaj, nie udawaj. O!
Co to jest? Szkarłatny topór! On chyba zginie, nie?
No ja też chyba. Ja mimik, mimik mi ciśnie. No dobra, przeżyłem.
A ten czarodziej przeżył, czy nie? A żyje. Seonang! On jest z tego, z Korei. Wiesz?
<laughs> To nie jest Koreańczyk. O.
O.
No co? Przyjdzie do nas <laughs> potem.
Ta?
Trudno, ta.
Jesteś pewien?
Tak.
Czarodziej Fizban dołączył do ekipy.
Witamy czarodzieja.
On już nie jest z Korei, nie?
Już nie jest. A mógłby.
Niedobrze. Granitowy golem.
Nie, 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 pomocy, pomocy, pomocy! Umrę, umrę, umrę! Pomocy! Meduza mi w kamień zamieniła i nic nie mogłem zrobić.
Dobra widzowie, do następnego. Cześć wam.
No, na razie widzowie, cześć, cześć.